W razie czego my tu mamy kamerę.
Witam Państwa bardzo serdecznie na spotkaniu poświęconym niezwykle ważnej uchwale, uchwale budżetowej. Uchwała będzie procedowana oczywiście w grudniu, a co będzie przedmiotem tego, tego procesu przybliży na spotkaniu z Państwem Piotr Grzymowicz, prezydent Olsztyna. Witam serdecznie gospodarza. Pozwolą Państwo, że przedstawię również dzisiejszych gości. Pani Halina Ciunel, wiceprzewodnicząca Rady Miasta, pani skarbnik Wiesława Nawotczyńska i pan profesor Mirosław Gornowicz, przewodniczący Komisji Budżetu i Finansów. I żeby Państwu jak najszybciej przybliżyć założenia przyszłorocznego budżetu, poproszę pana prezydenta o przedstawienie tych założeń.
Tak, <clears throat> dziękuję bardzo. Witam serdecznie Państwa na kolejnym naszym spotkaniu.
Na ekranie będzie prezentacja ilustrująca.
Witam Panią Przewodniczącą, Panią Skarbnik, Pana Przewodniczącego. I przejdziemy od razu do projektu budżetu, bo jest on dzisiaj projektem. Jak Pani Rzecznik powiedziała, mamy zaplanowaną, tak uzgodniliśmy sesję na trzynastego grudnia i wtedy chcielibyśmy e, między innymi również procedować nad tą uchwałę budżetową, o której dzisiaj rozmawiamy. A więc po pierwsze dochody, jak Państwo widzicie, nieco po, poniżej, jeszcze poniżej miliarda złotych, wydatki, e, poziom około dziewięćset osiemdziesiąt milionów złotych, nadwyżka budżetowa dziewiętnaście przecinek dwa miliona złotych. A wobec tego, e, a jeszcze dochody bieżące, tak, dochody bieżące są na poziomie prawie siedmiuset dwudziestu dziewięciu milionów złotych, są one wyższe o jeden punkt procentowy w stosunku do planowanego wykonania tegorocznego.
Jeszcze do tego?
Dochody majątkowe są praktycznie najwyższe w ostatniej historii samorządu olsztyńskiego. Jest to o sto pięć punktów procentowych więcej, bo jak wiemy, wynika to przede wszystkim z tego, iż w roku dwa tysiące trzynastym, jak i jeszcze na pewno również w czternastym będziemy realizować te nasze największe inwestycje, które dotyczą programu operacyjnego Rozwój Polski Wschodniej, a więc, y, cały projekt transportowy, projekt tramwajowy. Będziemy kończyć projekt Olsztyńskiego Parku Naukowo-Technologicznego. Pierwszy to czterysta dwanaście milionów, drugi to prawie osiemdziesiąt milionów złotych. Będziemy realizować również całoroczne zagospodarowanie brzegów jeziora Krzywego. To jest projekt warty też około sześćdziesięciu milionów złotych i w związku z tym, że na różnym etapie dzisiaj one się znajdują, tak jak wspomniałem, będą na pewno realizowane w tych latach i dlatego też te wydatki kumulują się i będą jeszcze w tym roku i w przyszłym roku na pewno znaczące, jeśli chodzi o nasz budżet.
E, jeśli chodzi o dochody w P I T-cie, mamy tu historycznie przedstawione. To są udziały w podatku dochodowym P I T, które otrzymujemy jako transfery z budżetu państwa. To są środki, które w roku dwa tysiące trzynastym jako, e, P I T udział zarówno dla gminy, jak i dla powiatu w sumie będzie kwotą wyższą w stosunku do roku dwa tysiące dwunastego. E, to jest poziom około trzydziestu siedmiu procent w całości P I T-ów, tak, czyli tych dochodów z podatku dochodowego, które płacą nasi mieszkańcy. C I T to jest oczywiście od działalności gospodarczej i tu widzimy, ten poziom praktycznie jest ten sam, e, od, e, no, roku dwa tysiące jedenastego, a więc nie ma żadnej zwyżki. E, jeśli chodzi o, e, taki diagram pokazujący ostatnie nasze lata w zakresie dochodów, to widzimy, że praktycznie od roku dwa tysiące siódmego poprzez kolejne lata nasze dochody rosną. Oczywiście te dochody to są zarówno dochody bieżące, jak i dochody majątkowe, a więc uwzględniające po prostu całość dochodów budżetu gminy, gdzie znaczącymi kwotami, tak, są przede wszystkim środki pozyskiwane w ramach różnego rodzaju programów, e, i projektów, e, realizowanych przez nas, współfinansowanych środkami unijnymi. E, jeśli chodzi o wydatki bieżące, poziom tych wydatków jest, e, siedemset siedemnaście przecinek sześć miliona złotych. W stosunku do planowanego wykonania jest to o cztery punkty procentowe więcej. Natomiast wydatki majątkowe, tak jak powiedziałem, w zasadzie one w tym roku dwa tysiące trzynastym powinny być największymi wydatkami majątkowymi na poziomie dwustu sześćdziesięciu dwóch milionów złotych i tutaj, e, jest wzrost w stosunku do planowanego wykonania o dwadzieścia jeden punktów procentowych. E, jeśli chodzi o, e, wydatki bieżące i majątkowe na projekty realizowane przy współudziale funduszy unijnych, a więc to są tylko środki unijne, tak, e, które pozyskujemy, a więc widać, że są to olbrzymie pieniądze, szczególnie te w tym roku dwa tysiące trzynastym, które będą do naszej dyspozycji. W sumie zresztą, jak Państwo pamiętacie, kilka dni temu mówiłem o tym, iż przekroczyliśmy barierę miliarda złotych w zakresie podpisanych umów, realizowanych, e, umów, e, jeśli chodzi o dofinansowanie tylko środkami Unii Europejskiej, a więc pomocy tak zwanej bezzwrotnej. E, tu oczywiście są również te niepodlegające zwrotowi. Wydatki na oświatę, jak widzimy, w kolejnych latach praktycznie nam wzrastają. Jest to trzydzieści jeden punktów procentowych w strukturze całych wydatków budżetu miasta. Natomiast, y, No oczywiście, jak Państwo wiecie, konsekwencją podwyżek płac dla nauczycieli jest to, że jest nieco wyższa subwencja, ale oczywiście również z naszej strony muszą być kierowane środki z naszych różnych dochodów, przede wszystkim z podatków, które no, muszą uzupełniać subwencję z budżetu państwa, bo jak wiemy, jest ona rzędu około sześćdziesięciu siedmiu procent. Pozostałe środki, jeśli chodzi o edukację, jeśli chodzi o oświatę, to są środki, które my musimy z budżetu naszego miejskiego uzupełnić. Jeśli chodzi o wydatki w takim układzie słupkowym, widzimy również od roku dwa tysiące siódmego, że one wzrastają. Oczywiście w lo-, w roku dwa tysiące dwunastym pokazywane jest planowane wykonanie, bo jeszcze mamy do końca grudnia troszeczkę czasu do zakończenia roku. Natomiast projekt przewiduje te wydatki, to co wcześniej pokazywaliśmy, na rok dwa tysiące dwunasty na poziomie dziewięciuset siedemdziesięciu, osiemdziesięciu praktycznie milionów złotych. Oczywiście to są te wydatki bieżące i to są również w tym wydatki majątkowe. Jeśli chodzi o dotacje, no to ogółem, e, dotacje, którymi dysponujemy, będziemy dysponować, które są ujęte w projekcie budżetu, to jest kwota dziewięćdziesięciu pięciu przecinek ośmiu milionów złotych. Dla oświaty tej niepublicznej to jest kwota sześćdziesięciu pięciu, przeszło sześćdziesięciu pięciu milionów złotych, a więc zobaczmy, jak bardzo dużo funkcjonuje dzisiaj w mieście, prawda, jednostek niepublicznych, które korzystają oczywiście z finansowania, e, które gmina zobowiązana jest oczywiście zapewnić. Dla samorządowych zakładów budżetowych to dotyczy naszego Zakładu Lokali i Budynków Komunalnych, to jest dotacja trzy miliony osiemset dziewięćdziesiąt. Dla instytucji kultury, e, to są dotacje podmiotowe jedenaście milionów siedemset osiemdziesiąt. Dla pozostałych podmiotów, w tym dla organizacji pozarządowych, a więc to jest kwota, e, k-, prawie piętnastu milionów, e, złotych. E, jeśli chodzi o źródła finansowania, te, które w roku dwa tysiące trzynastym są przewidziane, które muszą być uruchomione, to jest kredyt w wysokości czterdziestu trzech milionów złotych na spłatę wcześniej zaciągniętych kredytów, ponieważ w określonych latach wcześniej zaciągnięte kredyty no, muszą być spłacane, to jest rata, którą trzeba po prostu spłacić za wcześniej zaciągnięte kredyty, no i pożyczka z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska na zadania związane z ochroną środowiska, które były realizowane, które też muszą być po prostu spłacane. Jeśli chodzi o relację długu do dochodu, jak Państwo widzicie, dług do dochodu to jest jeszcze w oparciu o starą ustawę o finansach publicznych z czerwca dwa tysiące piątego roku. Dług do dochodów Ta górna granica, prawda, która została zapisana w ustawie o finansach publicznych z tamtego okresu, gdzie ta ustawa obowiązuje do końca dwa tysiące trzynastego roku, jest sześćdziesiąt procent. Jak widzimy, w poszczególnych latach mamy takie wskaźniki, a więc można by powiedzieć wskaźniki bezpieczne, ponieważ do sześćdziesięciu procent dzisiaj się zbliżył Wrocław, zbliżył się Kraków, zbliżył się Toruń, zbliżył się Gdańsk. My cały czas, Toruń nawet przekroczył, my cały czas możemy powiedzieć, jesteśmy oczywiście, to jest złudne, zaraz do tego wrócę, e, jesteśmy no, na granicy, jakby to powiedzieć, przyzwoitości, tak jest. E, e, jeśli chodzi o zatrudnienie w Urzędzie Miasta, mówię o zatrudnieniu tylko w Urzędzie Miasta, bo takie dane po prostu byłem w stanie Państwu dzisiaj przedstawić. Oczywiście zaraz odniosę się do innych, bo to ilość opłacanych, tak to bym powiedział, zatrudnionych osób w, z budżetu całego miasta jest kilkakrotnie większa. A więc tylko w Urzędzie Miasta mamy taką sytuację, jaka tu została przedstawiona. To zatrudnienie nie rośnie, ono maleje i najprawdopodobniej będzie malało ze względu na konieczność oszczędności, szczególnie jeśli chodzi o wydatki bieżące. Na pewno będziemy restrukturyzować również nasze zatrudnienie. Natomiast chciałbym tylko powiedzieć, że przeszło czterysta czterdzieści osób zatrudnionych jest w pomocy społecznej, że mamy kilka tysięcy, około dwóch, a może nawet nieco ponad dwa tysiące również nauczycieli i jeszcze w innych jednostkach, prawda, tych, które są poza Urzędem Miasta, jest również spora ilość osób zatrudnionych, a wobec tego, gdybyśmy chcieli cały budżet odnosić do osób zatrudnionych, to oczywiście musiałbym całe to zatrudnienie Państwu pokazać, natomiast pokazałem tylko Urząd Miasta. Jak żeśmy postępowali, jak żeśmy procedowali, jeśli chodzi o przygotowanie tego budżetu? A więc tak jak zwykle co roku, najpierw zostały przygotowane założenia związane z przygotowaniem do budżetu, które zostały rozesłane do wszystkich jednostek naszych organizacyjnych, gdzie w tych założeniach w miesiącu wrześniu w sposób jednoznaczny zostało podane naszym kierownikom jednostek, że praktycznie budżet ten planowany na rok dwa tysiące trzynasty nie może przekroczyć planowanego wydatku, planowanych wydatków na rok dwa tysiące dwunasty. W uzasadnionych przypadkach możemy ewentualnie uwzględniać inflację. Oczywiście w pierwszej kolejności również przede wszystkim kierownicy jednostek byli zobligowani do przedstawienia tak zwanych wydatków obligatoryjnych, tak? A więc te, które są związane z wynagrodzeniami, z konkretnymi zadaniami jako zadaniami zleconymi, które muszą być realizowane. Natomiast dopiero w drugiej części, tak jak to było zresztą rok temu, zakładaliśmy, że będzie po prostu procedowanie nad tak zwanymi wydatkami fakultatywnymi. No i teraz y, chciałbym odnieść się troszeczkę do nowej ustawy o finansach publicznych, bo ona tutaj jest dla nas w tej chwili wyznacznikiem naszych możliwości. Nowa ustawa o finansach publicznych, gdzie w roku dwa tysiące dziewiątym, w miesiącu sierpniu, dwudziestego siódmego sierpnia ona została przyjęta i gdzie ona praktycznie wchodzi w życie od pierwszego stycznia dwa tysiące czternastego roku. Jednak jej skutki po prostu są znacznie wcześniej już dla nas obowiązujące, które musimy w naszych działaniach uwzględniać. A zatem chciałbym powiedzieć, że w roku dwa tysiące trzynastym, tym, który, o którym mówimy, dla którego to został sporządzony budżet, musimy wygospodarować nadwyżkę, to co żeśmy pokazali, tak, ta nadwyżka wynosi dziewiętnaście i dwa miliona złotych. Jest to tak zwana nadwyżka operacyjna, która jest parametrem decydującym dla nas, jako dla gminy, do udźwignięcia obsługi zadłużenia w roku dwa tysiące czternastym, ponieważ od roku dwa tysiące czternastego, jak wspomniałem, będzie obowiązywać nowy wskaźnik limitu zadłużenia. Według tego wskaźnika dochody, to jest artykuł dwieście czterdzieści trzy ustawy o finansach publicznych, który mówi tak, że relacja łącznej kwoty przypadających w danym roku budżetowym wszystkich spłat kredytów, tak, odsetek od tych kredytów, a więc cała obsługa plus, tak jest, to czyli, czyli z jednej strony mamy zaciągnięte kredyty, raty kapitałowe, które musimy e, zapłacić, plus odsetki do dochodów, to musi być mniejsze, to musi być mniejsze od po prostu e, dochodów, tak jest, od dochodów bieżących, powiększonych o sprzedaż majątku, minus wydatki bieżące dla ostatnich trzech lat, a więc razy jedna trzecia, bo bierzemy średnią arytmetyczną do dochodów ogółem.
Do dochodów ogółem.
A więc o co chodzi? My chcąc po prostu e, mieć wiarygodność, chcąc być bezpiecznym, jeśli chodzi o finanse publiczne, musimy co roku, i to musimy pokazać w naszej wieloletniej prognozie finansowej i w budżecie, a przede wszystkim wieloletniej prognozie finansowej, że nasze, nasza nadwyżka operacyjna, dochody, tak, bieżące minus wydatki bieżące, powiększone o sprzedaż majątku, będą większe, będą większe niż obsługa plus raty kapitałowe do spłaty w danym roku.
Nie może być innej sytuacji. I w związku z tym myśmy musieli w tym budżecie, biorąc pod uwagę rok dwa tysiące czternasty, po prostu takie zaproponować rozwiązania i musiała się pojawić nadwyżka ta operacyjna, ażeby budżet na dwa tysiące czternasty rok po prostu mógł być uchwalony. Bo gdybyśmy dzisiaj tego nie byli w stanie pokazać, oczywiście będziemy musieli to zrealizować, to będzie wymagało bardzo wielu działań z naszej strony w zakresie prooszczędnościowym, jeśli chodzi o wydatki bieżące. Gdybyśmy tego nie potrafili raz pokazać, a potem zrealizować, to regionalna dzisiaj na tym etapie Izba Obrachunkowa takiego budżetu by nam już nie przyjęła, nie zatwierdziła. A wobec tego to jest po prostu efekt, jeśli chodzi o inne podejście zupełnie do długu, inne podejście do budżetu bieżącego i wydatków bieżących, jeśli chodzi o ustawę tą nową o finansach publicznych niż dotychczas. Bo patrząc na te wskaźniki, prawda, które pokazaliśmy ze starej ustawy, gdzie z kolei spłata odsetek do dochodów będziemy mieli na poziomie ośmiu procent, a dopuszczalna jest piętnaście procent, można byłoby powiedzieć, jesteśmy bezpieczni, możemy się dalej zadłużać. No okazuje się, że niestety takiej sytuacji nie mamy. A więc generalnie rzecz biorąc, ta nowa ustawa z dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych e, ogranicza, zmniejsza zdolności samorządów do zadłużania się. To też tak trzeba w sposób jednoznaczny powiedzieć. Ogranicza oczywiście w pewnym sensie również możliwości inwestycyjne, tak? Bo według starej ustawy, gdybyśmy działali, nie byłoby problemu z wzięciem kredytów, nie byłoby problemu z kolejnymi realizacjami e, inwestycji. E, oczywiście pytanie, no to dobrze, to co dalej? E, no dalej to tylko poprzez oszczędności, ponieważ e, chcąc mieć tak zwaną nadwyżkę operacyjną dla dalszego inwestowania, możliwości zaciągania kredytów, e, ta nadwyżka, tak jak po-, powiedziałem, będzie w każdym roku, w każdym roku, a prognozę finansową robimy dla miasta od roku dwa tysiące trzynastego do dwudziestego pierwszego i w tej prognozie wszystkie wskaźniki w każdym roku muszą być pokazane jako dodatnie. Oczywiście w tych latach my mamy pokazane te wcześniejsze wzięte kredyty i również spłaty w poszczególnych latach. A więc w tych latach, gdzie są te spłaty, nadwyżka musi być wyższa, ażeby uchwalić budżet, a najlepiej, gdyby była ona na tyle wysoka, żeby jeszcze z tej nadwyżki można było nie tylko spłacić, ale inwestować, prawda? A więc mieć środki na inwestycje. Będzie to niezwykle trudne, Państwo obserwujecie to po prostu również, jeśli chodzi o inne samorządy, które no oczywiście są w różnej sytuacji, ale jest wiele, wiele samorządów jeszcze w trudniejszej niż My. A więc jest to tak zwany magiczny wskaźnik, tak? Artykuł dwieście czterdzieści trzy ustawy o finansach publicznych z sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku. Pan Rostowski to wprowadził, samorządowcy mówili głośno, nie będziemy w stanie wykorzystać środków unijnych, będziemy mieli problemy. No i dzisiaj pracuje się oczywiście w Ministerstwie Finansów nad tym, ażeby to zmienić, bo dzisiaj po prostu mamy taką sytuację, że wiele samorządów, wiele gmin w Polsce po prostu nie będzie w stanie uchwalić w ogóle budżetów ze względu już na obowiązujące, tak, te trzy lata do tyłu od roku dwa tysiące czternastego, w którym, w których to my musimy po prostu pokazywać wieloletnią prognozę finansową na lata następne, biorąc pod uwagę historyczne już zrealizowane budżety z, z trzech wcześniejszych lat. No i teraz, y, y, czy tak y, powinno było być? Pytanie, tak? Y, czy można było coś wcześniej przewidzieć? Ja powiem tak. Oczywiście patrząc pod kątem naszej dzisiejszej sytuacji, więc wszyscy sobie zdajemy sprawę, jesteśmy mieszkańcami Olsztyna, Państwo szczególnie działacie w mediach, na co dzień informujecie społeczeństwo o różnych naszych działaniach, że Olsztyn jest miastem na pewno nie najbogatszym, że Olsztyn jest miastem bardzo, bardzo zapóźnionym i niedoinwestowanym, jeśli chodzi o różnego rodzaju inwestycje, które tak bardzo są, które tak bardzo były i są potrzebne dla naszego miasta, które realizujemy praktycznie od roku, no od początku lat dwa tysiące, a szczególnie intensywnie od roku dwa tysiące dziewiątego, bo przecież tylko od tego roku zostało przygotowanych, jest realizowanych w sumie czterdzieści siedem projektów współfinansowanych środkami unijnymi. A wobec tego to wieloletnie zapóźnienie oczywiście my wszyscy, takie jest oczekiwanie mieszkańców również, e, chcieliby, żeby jak najszybciej po prostu pokonać, żebyśmy żyli w mieście, które się rozwija, żeby miasto było przyjazne dla naszych mieszkańców, żeby poziom tego życia cały czas wzrastał, żeby nie odpływała nam młodzież, która tutaj się kształci, zdobywa wykształcenie, umiejętności, wiedzę do innych dużych miast, czy aglomeracji, czy za granicę. A wobec tego no, musimy nasze miasto rozwijać. Jak Państwo zapewne też wiecie, bo wcześniej na te tematy rozmawialiśmy, poziom e, inwestycji na początku lat dwa tysiące e, to był poziom dziesięć procent wydatków majątkowych do e, całości naszych wydatków. W tych ostatnich latach, szczególnie tych trzech, jest to poziom ponad dwudziestu procent. Jest to poziom nawet dochodzący do dwudziestu pięciu i trzydziestu procent.
No na pewno jest to bardzo dobre dla nas, wziąwszy pod uwagę rozwój miasta. Pamiętajmy, że ten miliard złotych, o których tutaj wspomniałem, to są środki bezzwrotne. To są inwestycje, to są miejsca pracy dla naszych mieszkańców, tak? To jest właśnie rozwój. Więc źle by było, gdybyśmy my w tym okresie czasu po prostu powiedzieli, nie stać nas na nic, nie będziemy inwestować, przejemy te i tak niewielkie pieniądze, które po prostu były do naszej dyspozycji. To by było na pewno dużo gorsze, to by było na pewno niepopierane przez mieszkańców. Oczywiście cały czas musimy mówić o zrównoważonym rozwoju miasta, tak? A więc ażeby uwzględniać te potrzeby społeczne, te również różnego rodzaju działania w szeroko rozumianym obszarze kultury, sportu, pomocy społecznej, no i to wszystko, co związane jest tylko z wydatkami bieżącymi, co nie przynosi w sposób bezpośredni dochodów, ale co ma swój wymiar również, jeśli chodzi o jakąś pośrednią, tak, jakieś pośrednie zdobywanie e, środków w ramach działalności przedsiębiorców, w ramach promocji miasta i, i innych. A więc no przecież chyba nie powiemy, że źle się stało, że wybudowaliśmy przedszkole, że powstały orliki, to wszystko przy udziale środków unijnych, środków również rządowych. Nie powiemy, że źle, że żeśmy zainwestowali w nasz szpital, który w tej chwili, jak wiecie, jeśli chodzi przy ulicy Wojska Polskiego, jest no, znakomitą placówką, zmodernizowaną. Dwa znakomite oddziały zostały otwarte. Bo przecież nie powiemy, że źle się stało, że wspieramy pomoc społeczną, bo to nie tylko są zasiłki dla ubogich, to są dzienne pomocy, dzienne, dzienne domy pomocy społecznej, to są ośrodki wsparcia dla osób z różnymi schorzeniami. To oczywiście również są ulice, to są chodniki, które wykonaliśmy, to jest budowa planetarium czy basenu, a więc bardzo potrzebnych inwestycji infrastrukturalnych, na które mieszkańcy nasi oczekiwali no, długie dziesięciolecia. A więc moim zdaniem dobrze, że po prostu te środki wykorzystujemy i że taka szansa się pojawiła, bo jest to rozwój miasta. Czy można zwiększyć wydatki bieżące? Ktoś może zapytać. No odpowiem wprost, nie. Nie można zwiększyć wydatków bieżących, bo to one wyznaczają nam to, na co pozwalają nam te obecnie obowiązujące przepisy, o których wspomniałem. Artykuł jeszcze raz dwieście czterdzieści trzy ustawy o finansach publicznych. No oczywiście, gdybyśmy byli w stanie zwiększyć dochody, tak, A więc y, ktoś by powiedział podnieść podatki, opłaty lokalne, y, zwiększyć stawki za odpłatność przedszkola, no ale na to na pewno nie będzie przyzwolenia, a my z kolei rozumiemy, że dzisiaj jest spowolnienie gospodarcze, że naszym mieszkańcom żyje się coraz trudniej i w związku z tym też również chciałbym powiedzieć, że na tej sesji, która będzie w miesiącu listopadzie, oczywiście stają tak zwane uchwały okołobudżetowe, ale nie będzie podwyżki podatków od nieruchomości, nie będzie również podwyżki od opłaty, tak zwanej opłaty targowej. Jedynie inflacyjnie będzie podatek od środków transportowych czy, czy innych tych drobniejszych, tak to bym powiedział, opłat. Natomiast ta najwięcej zawsze dotykająca, uciążliwa dla naszych mieszkańców opłata z tytułu podatku od nieruchomości nie będzie podniesiona. E, Pytanie jeszcze jedno. No, pokazywałem. Ktoś może zapytać, no jest nadwyżka budżetowa, tak? No czy można ją przeznaczyć na wydatki? Myślę, że to wszystko, co już powiedziałem, w sposób jednoznaczny odpowiada na również to pytanie, że nie. Ponieważ gdybyśmy chcieli ją w jakikolwiek inny sposób rozdysponować niż na zmniejszenie deficytu, to po prostu natychmiast ten budżet po prostu by nie mógł być budżetem, który zyskałby opinię pozytywną R I O, a na każdym etapie przyjmowania budżetu, również na etapie zmian, które dokonujemy praktycznie w ciągu roku co dwa miesiące, czasami co miesiąc, czasami co trzy. My jesteśmy zobowiązani uchwałę budżetową przekazywać do Regionalnej Izby i gdyby taka sytuacja wystąpiła, to po prostu nie byłoby to zaakceptowane przez Regionalną Izbę. A wobec tego nasza nadwyżka budżetu bieżącego dzisiaj, możemy powiedzieć, jest mała. Musimy robić wszystko, ażeby ona była większą, ażeby w tym okresie kolejnej perspektywy unijnej, gdzie środki mają być nie mniejsze, a większe, gdzie już zostaliśmy poproszeni zarówno przez pana marszałka, jak i przez panią minister rozwoju regionalnego o wskazanie do programu operacyjnego Rozwój Polski Wschodniej naszych ewentualnie pomysłów, jak i projektów na realizację zadań infrastrukturalnych dla naszej gminy, gdzie to dotyczyć może, bo takie na pewno będą obszary wspierane. Rozwój transportu publicznego, rewitalizacja miast, no oczywiście również różnego rodzaju innowacyjna działalność, wspieranie gospodarki i tak dalej. Podaliśmy, to są, podaliśmy na jeden i siedem miliarda złotych projekty. Oczywiście wiemy, że nie będziemy w stanie takich realizować. E, bardzo ambitnie.
Dzisiaj mamy jeszcze czas, ażeby się do tego przygotować, ażeby wykorzystać kolejną szansę unijną, ale to będzie oznaczało to, co powiedziałem. Staranie się o zwiększanie dochodów ograniczone, zmniejszanie wydatków, na pewno tak, wydatków bieżących, bo mówię o bieżących. A więc taka jest dzisiaj sytuacja. Ten budżet to jest budżet po prostu, który jest budżetem na miarę naszych dzisiejszych możliwości. Budżetem bardzo trudnym, jeśli chodzi o projekt, bardzo trudnym do zrealizowania. Mam nadzieję, że tak jak do tej pory, e, wspólnymi siłami, razem z urzędnikami, razem z Radą Miasta podołamy temu zadaniu. Ale jedno już pewne jest również, to powiedziałem pani skarbnik i kierownictwu, że praktycznie już przystępujemy do opracowania budżetu na rok dwa tysiące czternasty, że już musimy mieć pełną świadomość, co, gdzie i jak, ażeby nam się te wskaźniki nie zmieniły, ażeby nie okazało się w miesiącu wrześniu czy październiku, praktycznie za rok, że mamy jakiś olbrzymi kłopot, z którym sobie nie poradzimy. A więc takie działania systemowe w tym zakresie będziemy już teraz prowadzić.